Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zaczynamy tradycyjnie od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No a ten pozostaje dobry na początku środowej sesji, po tym jak dane PMI dla niemieckiego sektora przemysłowego pozytywnie zaskoczyły, osiągając wartość 56,6 punkta. Rynek oczekiwał 52,5, przed miesiącem był 52,2. To są informacje, które poprawiają nastrój inwestorów, to są informacje, które sprzyjają odreagowaniu poniedziałkowej głębokiej przeceny, przy czym musimy jednak podkreślić, że pojawia się łyżka dziegciu w tej beczce miodu, a mianowicie fatalne dane z sektora usługowego. O ile przemysł jeszcze siłą rozpędu trzyma się bardzo dobrze, ta koniunktura w przemyśle jest świetna, no to jednak to, co się dzieje w usługach, może niepokoić i wskazywać na to, że wzrost ilości zachorowań negatywnie przekłada się na zachowania konsumentów, bowiem jako pierwszy opublikowany indeks PMI dla usług we Francji wyniósł tylko 47,5 punkta, przed miesiącem to było 51,5 i takie też były prognozy rynkowe. W Niemczech 49,1, przed miesiącem 52,5. Widać zatem, że wzrost ilości nowych przypadków COVID-19 skłania część osób do tego, aby pozostawać w domach i do bardziej zachowawczych zachowań. To sugeruje, że w późniejszym etapie to pogorszenie koniunktury w sektorze usługowym może rozlewać się również na przemysł. Zatem nie wyciągałbym z tych danych dla przemysłu tak zdecydowanie daleko idących wniosków sugerujących, że tempo poprawy może przyspieszać. Jeśli ilość nowych zachorowań będzie się zwiększać, jeśli kraje będą celowo chłodziły koniunkturę gospodarczą w celu stłumienia pandemii, no to odbije się to na poziomie wzrostu gospodarczego i z tego też tytułu wszystko wskazuje na to, że wrzesień będzie pierwszym od marca miesiącem, kiedy to główne indeksy zakończą go pod kreską. Jak na razie trwa jednak odreagowanie tego, co się wydarzyło na początku tygodnia. Notowania kontraktu terminowego na S&P 500 wracają powyżej 3300 punktów. Wczorajsza sesja na Wall Street w przypadku S&P 500 przyniosła 1% zwyżki, DAX zyskał prawie 2%. Widzimy, że niemiecki Nasdaq, przepraszam, zyskał prawie 2%. Widzimy, że niemiecki DAX dobija już do poziomu 12 800 punktów na fali tych dobrych danych PMI. No, tak dużych zwyżek nie widać na rynku euro-USD. Widać, że po pogłębieniu wsparcia na 1,17 notowania pozostają poniżej niego, a dolar jest jak najbardziej silny.
Widać to również w przypadku walut antypodów. Aud mocno traci i spada para aud USD w kierunku 0,71 wraz z tym, jak rynek coraz szerzej spodziewa się, że na kolejnym posiedzeniu na początku października Bank Rezerwy Australii zdecyduje się na kolejną obniżkę stóp procentowych. Jesteśmy na świeżo po posiedzeniu Banku Rezerwy Nowej Zelandii. To oczywiście zakończyło się utrzymaniem parametrów polityki monetarnej na niezmienionym poziomie stóp procentowych, wielkość skupu aktywów, ale RBNZ w komunikacie mówi otwarcie o możliwości wprowadzenia ujemnych stóp procentowych, jeśli zajdzie taka potrzeba. Zatem jest to kolejny bank obok Banku Anglii, który mówi o możliwości sprowadzenia kosztu pieniądza poniżej zera, jeśli na jesieni będziemy świadkami nawrotu pandemii i pogorszenia koniunktury gospodarczej. Notowania ropy na fali tych dobrych danych PMI dla przemysłu stabilizują się w przypadku WTI w okolicy 40 dolarów za baryłkę, ale pamiętajmy, że w związku z tym, iż wisi nad nami widmo przywracania obostrzeń, te ryzyka mogą być jak najbardziej asymetryczne w dół. Pytanie, czy tutaj może coś zmienić szczepionka? No jeśli tak, chyba tylko ona mogłaby sprzyjać dynamicznemu powrotowi powyżej ostatnich maksimów. Jeśli chodzi o notowania złota, no te wyglądają kiepsko. Widać, że podążają za eurodolarem. Wraz z tym, jak eurodolar osunął się poniżej 1,17, takie notowania złota spadły poniżej 1900 dolarów za jedną uncję. No ale jeśli patrzymy na to, co się dzieje na rynku akcyjnym, no tam widzimy odbicie i też z tego tytułu nie spodziewałbym się, że notowania złota będą podążały w kierunku 1800 dolarów za jedną uncję. Wraz z tym, jak rynek akcyjny odbija, no to tutaj przestrzeń do dalszych zniżek jest już chyba ograniczona. Jak w tym środowisku radzi sobie złoty? No, złoty przy silnym dolarze, mimo odbicia na rynku akcyjnym, radzi sobie źle. Notowania euro PLN dobijają do 4 zł 50 groszy i to są poziomy, przy których możemy przez pewien czas pozostawać. Pamiętajmy, że teraz w centrum uwagi uczestników rynku jest widmo drugiej fali zachorowań, rozwoju pandemii. Dopóki te ryzyka się nie wykrystalizują, dopóty nie tylko złoty, ale również inne waluty z rynków wschodzących mogą pozostawać pod presją. No potencjalnie szansą dla krajowej waluty byłaby jakaś silniejsza przecena dolara, no ale widzimy, że dolar nawet przy poprawiających się nastrojach odrabia straty, zatem tutaj chyba nie jest to najbliższa perspektywa. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku przed godziną 10. Do usłyszenia i pozdrawiam.